Karina Zachara nie żyje. Dziennikarka zmarła po ponad dwuletniej walce z chorobą nowotworową.
Kobieta była znana lokalnej społeczności, która darzyła ją ogromnym szacunkiem.
Prezydent i mieszkańcy Kalisza ze smutkiem żegnają Zacharę.
Przykre wieści docierają z Kalisza. Nad ranem szóstego lipca zmarła Karina Zachara, dziennikarka i rzeczniczka Urzędu Miasta Kalisza.
Od lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku kobieta toczyła walkę z rakiem. Przeszło dwa lata temu u Zachary zdiagnozowano nowotwór jelita grubego z przerzutami do wątroby.
Przeszła skomplikowaną operację, przyjęła też dawki chemioterapii.
Niestety, mimo to nie udało się uratować jej życia.
Kiedy w ubiegłym tygodniu trafiła do szpitala, tak jak wiele razy wcześniej wierzyliśmy, że za moment ponownie wrzuci zdjęcie na Facebooka i napisze, że już wraca do domu, że pije kawę na balkonie lub ogląda mecz.
I że tę bitwę wygrała. Wróg okazał się silniejszy. Dziś rano otrzymaliśmy informację, że Karina Zachara zmarła.
Odeszła wojowniczka, która zarażała nas optymizmem w krytycznej sytuacji, czarowała spokojem i zadziwiała wiarą.
Dziękujemy, że mogliśmy Cię znać i że w ostatnich latach dałaś nam wielką lekcję czerpania z każdej chwili i radości z życia, czytamy na portalu faktykaliskie kropka p l.
Kim była Karina Zachara? Od dwa tysiące pierwszego roku Zachara pracowała w Urzędzie Miasta Kalisza jako rzecznik prasowy.
Oprócz tego współtworzyła samorządowe programy informacyjne.
Przez jakiś czas związana była zawodowo związana z Kancelarią Rady Miasta, a także w Wydziałem Kultury i Sztuki, Sportu i Turystyki.
Od ponad dwudziestu lat Karina związana była z lokalnym, kaliskim dziennikarstwem.
Na pewno będzie jej bardzo brakowało. Życzliwa, oddana pracy i rodzinie, energiczna i zawsze uśmiechnięta.
Taka jest Karina Zachara. Potwierdzi to każdy, kto miał z nią jakąkolwiek styczność.
A takich ludzi są tysiące, bo Karina od dwudziestu lat związana jest z kaliskim dziennikarstwem, sportem i mediami.
Informacje o jej poważnej chorobie były szokiem dla jej rodziny, przyjaciół i znajomych.
Karina nigdy na nic nie narzekała, nie uskarżała się, opisywały jeszcze niedawno Karinę faktykaliskie kropka p l.